Hej, witam wszystkich w kolejnym filmiku z naszej przygody z figurkami Funko Pop. Dzisiaj skorzystałem z wkładki, którą mam w jednej figurek. Jest to taki ekran z napisami charakterystycznymi dla filmu, o którym będę mówił. I ta wkładka znajduje się w pudełku od jednej z figurek. A figurki pochodzą z filmu Żołnierze Kosmosu, Starship Troopers. I jest to seria, która składa się aż z dwóch figurek i obydwie udało mi się zdobyć. Są jak gdyby takim kompletem. I takie serie lubię. Jeżeli tych figurek jest 2, 4, 6, jeżeli tu jest bohaterów, czy tam 8, a nie pierdyliardy różnych wersji jednej figurki, przeciąganie tego i odcinanie kuponów od jakiejś marki. Ale dobra, jedźmy z figurkami. Pierwsza z tych figurek to Johnny Rico, tytułowy żołnierz kosmosu, Starship Troopers. Jest to główny bohater tego filmu i tutaj jest bardzo, bardzo fajnie. Wyszedł w takiej limitowanej wersji na jesienną konwencję, nie, czy letnią konwencję 2019 z Funko i ta figurka była tylko jedną z figurek, które są w tej serii, chociaż tutaj podejrzewam, że mogły być właśnie jeszcze ze dwie, czy jeszcze z jeden żołnierz, czy ta jedna z laseczek, czy i jeszcze jeden stwór, czy potwór z tego filmu, no ale trudno, mamy to, co mamy. Jest to Rico, bardzo fajne pudełeczko, tak zrobione jak przy lśnieniu, czy przy psychozie, nie przy psychozie, tylko psycho z Batemanem, z tej nowej serii, z takimi plamami. W tym wypadku jest to krew tych robali, które są w tym filmie. No, film jest dość stary. Jest to jeden z filmów Paula Verhoevena, takiego reżysera. Jeżeli słyszeliście o nim cokolwiek, to może taką małą podpowiedź wam zrobię i powiem, w jakie ten gość nakręcił filmy. To jest gość, który nakręcił Ciało i krew, Robocopa, Pamięć absolutną, Nagi Instynkt, Showgirls i Żołnierzy Kosmosu, czyli no, jak dla mnie jeden z moich ulubionych reżyserów i wszystkie te filmy są dla mnie bardzo, bardzo ulubione. Ale dobra, rozgadałem się o reżyserze. No, film stary, także pewnie większość was nie zna. Jeżeli ktoś będzie chciał, to sobie gdzieś tam wygoogluje, czy sobie znajdzie, czy obejrzy chociaż fajne fragmenty z tym, jak to rzeczywiście wygląda. Film był dość mocno przełomowy i miał takie Taki specyficzny, brutalny klimat i to się podobało i cały czas jest jak gdyby kultowym filmem, stąd to, że pokazały się też figurki. Ale teraz przejdźmy do drugiej figurki, czyli do tego Tanker Bug, czyli takiego robala zbiornika, takiego można powiedzieć ruchomego miotacza płomieni. Jest to taki wielki stwór, który tutaj gdzieś z góry swojej głowy wypuszczał płomień, którym podpalał wszystko, niszczył. O, tutaj jest ujęcie z filmu, ale można to sobie fajnie zobaczyć na YouTubie. I w środku dostajemy tą wkładkę z tym tłem, z tym pustynnym, z tą planetą, na której się to dzieje. Dobra, ale jednocześnie jest to jedna z najdziwniejszych figurek Funko Pop, jakie posiadam, jeśli nie najdziwniejsza, bo no ciężko tutaj odszukać popa w popie, ale no zobaczcie sami, jak prezentuje się ten właśnie przyjemniaczek. O, jest to taki właśnie robal. O, tu go możemy sobie na tym jeszcze raz zobaczyć i porównać. Czyli taki typowy, taki jakiś jak żuk, czy jak taki, no taki żuk chyba trochę zmutowany, z tą głową, 4 odnóża tutaj i tutaj jeszcze 8, czyli takie, o, tutaj małe i tutaj po dwie i tutaj jeszcze takie małe łapki z przodu, czyli coś podobnego do królowej z obcych. No ale królowa z obcych chyba bardziej przypomina Popka niż ten właśnie robal. No ma tutaj niby te charakterystyczne takie oczka popowe, ale no nie wiem, ocencie sami. Robal jak to robal. Co do wykonania, fajnie zrobiony, duży, to przezroczyste, takie z takiego tworzywa. No nie ma tutaj jakiegoś szału, jeśli chodzi o wykonanie, ale no materiał jest taki, jaki jest. Nie można wyciągnąć więcej z robala, ma wyglądać po prostu jak robal. Różne tutaj odcienie, ta skorupa czy ten pancerz. Tutaj na grzbiecie taka rana, tą właśnie krwią, która w tym kolorze, która jest na pudełku i także będzie na Rico. To za chwilkę Wam pokażę. No co tutaj jeszcze? Tutaj dwie takie wąsionki pod spodem. O, taki jaśniejszy tułów i tak prezentuje się nasz robal. Jest dość duży, bo to jest ta figurka powiększona, a przy nim teraz pokażemy klasycznego popa, czyli Rico. Tak prezentują się razem. Rico, można tutaj porównać, jak duży jest ten robal w stosunku do normalnego popka, a Rico jak to Rico.
No nie wiem, jak to było w zamyśle, czy oni już wiedzieli, że będzie ten robal. Jeżeli by wiedzieli, to chyba bardziej by wyglądało to, bardziej by do siebie pasowało, gdyby jednak mierzył z tego karabinu i miał go w takiej bojowej pozie, a tutaj jest jak gdyby taki po walce, czyli ochlapany tą krwią robali i z tym karabinem trzymanym za uchwyt w dłoni. Sam Rico bardzo, bardzo fajnie wykonany, ten świecący hełm, zbroja, te ochraniacze, rękawice, karabin szturmowy. Proszę. No, tak prezentuje się ten Rico. Ogólnie mówię, bardzo fajny zestaw. Widać, że to jest z jednego uniwersum, z jednej ekipy. Szkoda tylko, że właśnie nie jest w takiej bojowej pozie, wtedy stałby sobie gdzieś naprzeciwko tego robala i mierzył w niego, a tak jest taki trochę, można powiedzieć, po robocie. Ale no cóż. Seria jest jaka jest. Bardzo się cieszę, że udało mi się zdobyć komplet. Na pewno nie będę się ich pozbywał, będą gdzieś tam w mojej kolekcji, bo cały czas ten film uważam za jeden z fajniejszych filmów, jakie w ogóle wyszły i ma swój taki pazur, o czym już mówiłem. Dobra, nie będę tutaj za długo ściemniał, bo mamy tylko dwie figurki. Wszystkim tym chciałem podziękować, wszystkim tym, którzy komentowali ostatni filmik, którym była inna figurka. Była to figurka taka z tych ruchomych figurek 30 cm w skali 1:6 z gry Killzone i mniejsze figurki z Killzone. I no, odezwały się tutaj głosy, że jednak takich filmików powinno być więcej na kanale, więc będę starał się teraz to robić tak, że będą 2-3 filmiki z popami i przerywnik w postaci filmiku z innymi figurkami, czy z jakąś kolekcjonerką, czy z czymś innym z mojej kolekcji. Dziękuję wszystkim osobom, które ostatnio dołączyły do mnie, szczególnie te, które zaprosiłem na Instagramie. Zapraszajcie znajomych, polecajcie mój kanał, może skoczymy do tego 1000, wtedy będzie to fajnie, fajnie już miało jakieś ręce i nogi. 1000 subskrypcji to już jest jakiś poziom. Dobra, żegnam się razem z Robalem i Rico. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Komentujcie, piszcie, zapraszam do oglądania, zapraszam na forum popkowe. I to chyba wszystko. Trzymajcie się i do następnego.